Miało dzisiaj lać, a nie, miało dzisiaj lać, a było tak w miarę rozsądnie. Bardzo fajny był ten testowy, ale nieadekwatny do rajdu. To pewnie wszyscy mówią, że jednak ten rajd jest bardzo wymagający, bardzo nierówny i zawieszenia będą ustawiane pewnie <laughs> w ciągu całego pierwszego dnia. Więc dzisiaj taka trochę była taka przygrywka, zabawa. No a co do samego rajdu, to ostatni raz jechałem go 10 lat temu, nawet mi się wtedy udało wygrać i niewiele się zmienił. Nie byli tu panowie z asfaltem nowym od tego czasu. I fajnie, bo w zasadzie są podobne warunki, jak były 10-15 lat temu. Organizator przewidział genialne nowe fragmenty, te, które idą w niedzielę. Naprawdę trudne, wąskie, spadające partie po płytach, trochę po szutrze. Naprawdę trudny rajd. Myślę, że będzie ciekawie i na początku będę się przyglądał, co się tam dzieje. Troszkę jadę z tyłu, ale mam nadzieję, że tylko w pierwszy dzień.